Marszałek, Wysoka Izbo, w minionych dniach zakończyliśmy jedne z najważniejszych wyborów prezydenckich w historii Rzeczpospolitej. Korzystając z tej mównicy, chciałbym z całego serca podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do zwycięstwa Karola Nawrockiego, ludziom pełnym pasji, determinacji i wiary w Polskę sprawiedliwą, uczciwą i suwerenną. Nie byłoby tego sukcesu bez dziesiątek, a może i setek tysięcy wolontariuszy, którzy z potrzeby serca zaangażowali się w kampanię, rozwieszali plakaty i banery, udostępniali miejsca na materiały wyborcze, organizowali spotkania, a przede wszystkim rozmawiali z ludźmi, przekonywali ich i motywowali. Ta kampania była ruchem obywatelskim w najczystszej postaci. Dziękuję również wszystkim, którzy wsparli kampanię finansowo, czy to małą darowizną, czy większym wkładem. Każda złotówka była wyrazem zaufania i inwestycją w Polskę, której chcemy. To dzięki Wam kampania mogła być niezależna. Szczególnie wyrazy uznania kieruję do członków komisji wyborczych, mężów zaufania i obserwatorów, którzy w duchu odpowiedzialności i troski o uczciwość wyborów czuwali nad ich przebiegiem w tysiącach lokali w całym kraju. Ogromne podziękowania należą się też sztabom we wszystkich szczeblach, od centralnego po lokalne komitety powiatowe. Chciałbym też podziękować wyborcom, tym, którzy nie dali się zmanipulować brudnej kampanii kontrkandydata prowadzonej przy wsparciu nielegalnego finansowania i medialnego zmasowanego ataku. Dziękuję, że nie ulegliście kłamstwom, dziękuję, że nie pozwoliliście odebrać sobie nadziei. Raz jeszcze wszystkim tym, którzy nie zawiedli, dziękuję. Zrobiliście to dla Polski, bo po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Dziękuję Wam bardzo.